Też masz dość tych wszystkich bezsensownych poradników robionych przez Silvery, zdecydowanie za długich i nudnych? Czas wziąć sprawy we własne ręce. Kiedy stajesz się tym, czego najbardziej nienawidzisz. No, kiedy wszyscy się śmieją, gdy ty wypruwasz sobie żyły. To oznacza tylko jedno, że grasz Yasuo. Chcesz robić outplaysy, ogrywać oponentów jak dzieci, zabijać każdego solo i dostawać największy zastrzyk dopaminy, jaki można dostać w LoLu? Dobrze, ale zanim to, musisz się stać prawdziwym graczem Yasuo. And I mean prawdziwym. Grając Yasuo, jesteś zwinny jak kot, nikt nie jest w stanie cię złapać. A szczególnie ktoś, kto obchodzi tłusty czwartek co czwartek. Jedną z kluczowych umiejętności, jaką musisz nabyć, aby być mistrzem Yasuo, jest trafianie tornad z Q. Nie jest to trudne, a na dodatek przeciwnicy są zbyt głupi, żeby uniknąć takiego prostego skillshota. No kurwa, jak mnie ograła.
Nie wiem, gdzie się mam patrzeć, bo wszędzie jest beka.
Widziałeś to na topie?
Tak.
<laughs> No kurwa. 102 metry, jak Adam Małysz. Yasuo ma ukrytą pasywkę, która sprawia, że jest on najlepszym baiterem w grze. Kiedy przeciwna drużyna cię zabija i dostaje 100 golda, bo masz już 1-10 i nie jesteś nic wart, wtedy twój team może wykorzystać tę okazję i pokarać przeciwników, dostając w ten sposób pełne wynagrodzenie za zabójstwo. To jest cross mob play. Oni mnie zabijają, dostają 0 golda, a wy ich tam zabijacie i robicie gierkę.
Bijemy ją tu? Jak panera?
A, i jeśli chodzi o ukryte pasywki, to jest jeszcze jedna. Za każdą wyczyszczoną falę minionów Yasuo musi dostać jednego strzała od tureta, aby oddać hołd wszystkim zmarłym na skutek dive'owania. W tym głównie jego samego. Uuu, kiedy widzę falę minionów, muszę się na niej przejechać. Pff, co najgorszego może się stać.
Myślałem, że to jest wata, to była kulka Orianny, nie? I w nim wbiegłem.
Widzieliście to? To był outplay. To był outplay.
Na minus 200.
Padli, żeby chronić Yasuo.
<laughs> Który i tak.
Aj, przeżyłem.
O.
<laughs> Jeśli grasz Yasuo, to znaczy, że jesteś honorowym wojownikiem, z dumą i zasadami. Niestety niewiele jest takich osób, a tacy bezhonorowi gracze przychodzą z pistoletem do walki na miecze. Żałosne. Jako prawdziwy lider musisz pokazać ducha walki. Może do tej pory gra ci nie szła i zrobiłeś 2-11, ale to jest właśnie ten moment, kiedy obracasz szalę zwycięstwa na swoją stronę. 400 golda i mam power spike'a, nie?
Niedawno.
I będę już wygrywał. Oni barona robią.
Ha! Dobry ult Nami, teraz z palcem w furgocie obronię Nexusa. Jako potężny samuraj nie możesz się nikogo bać. Odwaga jest twoją najsilniejszą bronią, a gdy przeciwnicy zobaczą w twoich oczach, że jesteś pewny siebie, to sami zaczną uciekać w popłochu i tylko dźwięk flesza po nich pozostanie. I dbaj o Malphite'ów w swojej drużynie, tak pięknie ultują. No i nie zapomnij pofarmić KDA na koniec każdej gry, skakując do fontanny przeciwników, bo jak stare ludowe przysłowie mawia, gra bez co najmniej 10 deadów to gra stracona.
Daj mi TPK tam.
Normalnie.
<laughs> Chyba lepiej flash EQ, ale...
Miałem jakiegoś laga, halo, halo, słuchać mnie, słuchać mnie?
Ja tam linkował.
Ta.
Tak.
Tak.
<laughs> Jak zginąłem.
<laughs> Użyłeś flesza.
To jest flash Q zamiast flash EQ.
<laughs> Dlatego zginąłeś.
Tak mi zajęło tym minionom, ty wrażenie.
Wszystkie trzy.
A tam już pocisk leciał, tylko że bit będzie padał. <laughs>
Ty jak się... Co? To kurwa?
Jak to?
Kasel, kurwa?
Mówisz, że jesteś nagi?
Korona to.
Nie ma Jaxa.